Cześć, tutaj Jartak. Witam Was w kolejnym odcinku z gry NBA 2K14, w której to kontynuujemy. Drużyną Miami Heat, tryb sezon. Przed nami trzynaste spotkanie, przedostatnie spotkanie zasadniczego sezonu. I to zagramy go z trudnym przeciwnikiem, z Bostonem, także przejdźmy od razu do meczu. No ostatnio mamy złą pasę, bo to zaledwie cztery porażki z rzędu. To nie będzie zbyt dobrze, ale mam nadzieję, że z nimi sobie poradzimy. Oczywiście. Marcin na boisko. No i zaczynamy. Gramy u siebie bodajże, tak. Także może się nam uda... ...wygrać to ważne spotkanie. My jesteśmy na dziewiątym miejscu, jeżeli chodzi o grę w playoffach, także musimy awansować minimum o dwa miejsca, a przed nami dwa spotkania. Będzie ciężko. Ale musimy wygrać obydwa spotkania, to z Bostonem i kolejne z. Z Indiana z Indiana także. Oj, okay. Oj, tutaj był faul. Teraz pytanie, ile dwa rzuty bodajże. No nie piłka z boku. Już myślałem, że będą by dwa rzuty osobiste. Przeżyjemy bez. Możesz ci skrywać. Piłkę mi zabrać. Zatrzymuje. że nie wpadnie, ale... No i znowu. Okay, niepotrzebny fału Marcina, ale przynajmniej wróciliśmy do obrony. No dawaj, no, dawaj. A no, i nie złapiemy tej piłki. Raz pytanie. A jednak nasza piłka bardzo dobrze. Mamy szansę na. Dosyć mocne podanie. Jest Bosz faulowany. Jeszcze mamy jeden rzut osobisty. Reakcja 2 plus 1. Która nie, nie wpadła. Też. Pierwszy osobisty naszej drużyny niecelny. Teraz powrót do obrony. Nie za dobrze zagrane w bronie. Marcin też potrafi grać pod koszem także. Utrzymujemy to jednopunktową stratę, a każdy swojego. Ale nadal tracimy punkty. jakby tu zagrać, żeby nie stracić. O i nie dobrze, że był Chris Bosz, zbiera i dwa punkty. Na razie kosz za kosz. Mamy minutę 30 do końca. Kolejny V naszej drużyny. Drugi w tym w tej kwarcie. Nadal piłka pozostaje przeciwników. No, graj to szybciej. Piękne prze, prze, przerwanie piłki. Oj, piękny bank shot. Tak, bardzo dobrze. I wychodzimy na prowadzenie nareszcie. Okay. Teraz niepotrzebnych fauli, żeby nie było. A i tam próba Dobrze, ale piłka zostaje w naszym posiadaniu Marcin pięknie, pięknie 3 punkty przewagi gramy w obronie 40 sekund do końca. Dwie akcje może Nie będzie rzucał za daleko. Okej, okay, piłka nasza Gdy to rozegrać, kurczę Jeden na dwóch Będę czekać do końca no. No, Dawaj, dawaj, dawaj o czasu się kończy. A i jeszcze się im dało zdobyć te punkty. No nic. Faul, A i piłka nie wpadła. Ale mamy dwa osobiste kurcze no nie wpadło, może jeden przynajmniej o. tyle dobrze dobra, to prowadzimy to pierwszą kwartę wygraliśmy 13 do 11 ale przed nami jeszcze trzy kwarty Już okaże się jak, jak nam to pójdzie ok Ray Allen za Dwayne Wade'a, a Dwayne Wade wejdzie za Mario Charmelsa na rozwilanym

nie, Myślałem, że to nie wpadnie, ale jednak się udało. 6 punktów i to wszystkie 6 punktów z pomalowanego. Mamy piłkę. Bardzo ładne przejęcie. Paul Lebrona. Ej. No nic, mamy dwa osobiste. Mam nadzieję, że stanął wykorzystany. Pierwszy dobry. Drugi też Powięczamy naszą przewagę. No Ależ mi okiwałną. No. Trzymać go tu? W końcu zgubi piłkę. Aj kurczę, dało się w ostatnich sekundach. Piękny szarża Lebrona Jamesa i punkty zaliczone. Gramy, gramy, nie ma się co. Żeby tylko nie rzucał. Piękny. Nie wiem, czy to był blok, czy. Po prostu tak, nie trafił, tak. I Marcin też, pięknie grał. Osiem punktów Marcina. Chyba dotąd największy, najlepszy wynik zawodnika. Dwie minuty do końca. Pięknie. Po raz kolejny przeciwnicy nie celnie. Mogą grać. Aj kurczę. Nie był, nie był przygotowany na przyjęcie takiej piłki. Aj kolejny fał Marcina. Drugi w tym meczu. Ale na szczęście pierwszy w tej kwarcie. Tak, po... Nie ma jeszcze osobistych. Nie udało się przejąć tej piłki. Z trudnej pozycji, niecelnie. Mamy okazję na kontrę. LeBron James niecelnie, ale na szczęście zbiera. Marcin Bardzo dobrze I przerwa na żądanie dla przeciwników Nie ja wiem nawet jaki jest wynik Prowadzimy może Trochę pozmieniamy Na te kilka Nie, tutaj zostanie Royalen A tutaj wejdzie Mike Buzzley i Shane Matieto Ma tą minutę Muszę ich wprowadzić. 10 punktów przewagi. Mam nadzieję, że uda się nam to utrzymać do końca spotkania. To jest dopiero końcówka drugiej kwarty. Jeszcze sporo przed nami. Ale może. Z taką skutecznością przeciwników może się nam uda. To w jakiś sposób wygrać. Pierwsze punkty Shayna Batye. No chodź tu. Aleś nie zrobił. No nic. Udało się im to jako. No, żeby cię tylko nie wypchnął. Niecelny rzut Grega Odena. Nie udało się wziąć na... No faul w ataku, nabrać. I pomału pomału punkty. Na trzy. Bardzo dobrze. Małba z linii. bardzo dobrze. 15 sekund do końca. A i nie udało się przejąć tej piłki, ale piłka pozostaje w naszym posiadaniu. To mamy szansę na ostatnią akcję w, tym, w tej kwarcie. Aj nie, nieudany rzut realna. No i po dwóch kwartach prowadzimy 28 do 17. 11 punktów przewagi. Przed nami trzecia kwarta. Na razie najlepszym zawodnikiem jest Marcin Gorta. Bardzo dobrze z 10 punktami. Zmiany oczywiście Marcin ma musi wejść. Bazil zostaje. LeBron Hejku, czyli nie udało się. Dobra, zagramy jak drugą kwartę. Po, zaczęliśmy, tak zagramy i trzecią. Tylko do najbliższej przerwy dopiero wszystko się pozmienia. A jednak wpadła ta piłka. Nie no nic. Może sobie poradzimy. No tam był faul, panie sędzio Aj, kurczę, Przewidział moje podanie No i kolejny faul naszej drużyny Ale to w tej kwarcie Także możemy na razie spać spokojnie Trzymać go tu żeby tego nie trafił. Oj, Marcin już weszedł, zmiany zostały dokonane. Pięknie, LeBron James. Okay. taktyka jak zawsze. A nie udało się ten blok Marcina. Pewnie marcin faulowy. No dokładnie, trzeci faul już jego, także musimy nim uważać, żeby nie, prze, nie przedobrzyć. Nie udało się go nabrać. Aj! Pierwszy rzut Marcina, który nie, został niecelny, który był niecelny. Nie, musimy to odrobić, te punkty, które teraz nie stracili. i bazli. Bardzo dobrze. Hmm. Na szczęście przeciwnicy niecelnie Aj Marcin no Żeby ci piłkę wytrącić To już naprawdę Niecelnie na szczęście Najwyższy zbiera tak I Lebron Jack Bardzo ładnie Szybka rozegrana akcja bardzo dobrze i przerwa na żądanie zapewne do przeciwników kogo by tu zmienić um, może rozgrywanie wejdzie Mario Charmers. Dwayne Wade na rzucającego um, Chris Bosch Chris Bosch dobra i Marcina zastąpi Greg Oden Mamy niecałe półtorej minuty do końca trzeciej kwarty. Zaczynają przeciwnicy. Przejąć im tą piłkę. A i nie udało się. Nie rzuci na szczęście. Ależ mnie zrobił. A <mrady> Jakim to je nic. Jakým pravem to? Chci tu syna. Nebyla tam faulu. To był atak na piłkę. No chodźcie, chodźcie. Trzymać go tu blisko. A i za trzy, bardzo przewidziany rzut. Już mamy tylko 5 punktów przewagi, nie? To tak nie może. Lebron James za 3, niecelnie. No ale przynajmniej Z mamy kim zbierać. Poprawka Lebrona. I też niecelnie, ale na szczęście Grek Oden dobrze gra w zbiórkach i zebrał i dokończył akcję rozpoczętą przez nasz zespół. Hmm, co ty myślisz, że co? Tak łatwo? No jednak się udało. No jak w ostatnich sekundach, ale nie udało się tego trafić. I po trzech kwartach prowadzimy 36 do 31, już tylko 5 punktów. Mieliśmy 12. Co to się dzieje? Dobra, Marcin musi wrócić na boisko. Hmm, jak to rozegrać. Bardzo dobrze. Ledwo się pojawił już, zdobywa punkty. Pilnowa, pilnować go. tu. Łatwo się nie może przedrzeć pod kosz. Bardzo dobrze. Marcin zbiera. Mamy akcję. Możliwość na szybką akcję. Bardzo dobrze. Jak na razie najlepszy zawodnik. W tym spotkaniu Marcin Gortat. Ale mam jeszcze 3 minuty do końca spotkania. Także musimy uważać na jego. Nawet kolejny rzut niecelny. Jest możliwość. Marcin wraca pod kosz bo Nie mam kim grać. I zbacz. Nie celi. Marcin nie zbiera. I tak się kończy. Jest. 12 minut złożył. 2 minuty. No, Marcin, gdzie jesteś? Miałeś być pod koszem. Oszty z gubańczykiem. Aha! Jest takimi zawodnikami. Kolejna akcja, Marcina, zaliczona. Już, ma bodajże, 16 punktów, tutaj mówią komentatorzy, ale musi zejść, go. już opada z sił. nic, prowadzimy cały nowy skład 10, 10 punktów 11, 9 punktów przewagi min 2 minuty no to jeszcze nie jest wygrany mecz bo to ciężko powiedzieć jak się lubi jak i zagramy ostatnią, ostatnią minutę najgorsza Jaj, kolejny fał Norisa Kola. Nie, to jest jego pierwszy. Także na szczęście piłka z boku. Minuta 30. Bardzo dobrze zagraliśmy w obronie. Możliwość zagrania akcji je yeah, za dwa nie celuje. no i żaden nie zbiera, no. No jednak im udało zdobyć te punkty. A, na został nabity. Piłka nadal w naszym posiadaniu. Okej, okay. no takie szczęśliwe podanie. Pięknie Ray Allen faulowany. Jeszcze dwa punkty zaliczone. Mamy akcję 2 plus 1. Czy zostanie ona zaliczona do skutecznej? Bardzo dobrze. Minuta do końca. 10 punktów przewali. No, i został niestety zablokowany. Już kryją od połowy. Gdzie, gdzie, gdzie? Co? Nasza piłka nie ma tak łatwo. Skubajce przewidzieli to podanie. Okej, okay, zagramy w ten sposób. Aj kurcze, wypchnął mnie na boisko. 40 sekund. Trzeba mogę powiedzieć, że wygraliśmy to spotkanie, choć nie do końca. Nie rzucisz tego. A, nie tak łatwo dostać się pod koło w ostatnich sekundach. Przerwa na żądanie. tak. To Marcin może wejść z powrotem. Już począł. Hmm. Okej, okay. zgramy wysokim składem, można powiedzieć. Trzech wysoki. na boisku. To to znowu faulowa. Ledwo się pojawił już czwarty faul zaliczył. No ale można powiedzieć, że dobry faul, bo pierwszy rzut nie celny. Drugi. Drugi już celny. No nic, 7 punktów nadal. Gramy do Marcina. Musi powiększyć zdobycz. Oooo, Czyli zwiększy ją o 3. No raczej nie. 15 sekund faul za faul można powiedzieć ale pierwszy dalej niecelny Marcin już celny drugi <grywka> Marcinem rozgrywamy a i stracił piłkę nie, nie będziemy ich faulować, bo nie ma po co ostatnie sekundy w mecz udany udało się nam wygrać 47-39 zawodnikiem Marcin Gorta bardzo dobrze zaraz sprawdzimy jaką ma liczbę punktów zbiórek i asyst, no 12, 18 punktów dwie zbiórki, jedna asysta w przeciągu 12 minut No, także udało się nam wygrać, przełamać pasę czterech porażek. Zaraz sprawdzimy, którzy jesteśmy na miejscu. Hmm. Niedobrze. 11 miejsce. Musimy się dostać na minimum ósme. A nie, to jest zaraz. Hmm. Statystyki Nagrody Tutaj Playoff Pictures mm -hmm. No nie ma nas, jesteśmy na dziewiątym miejscu tuż za Teraz musimy wygrać Sybiana pictures No będzie ciężko, no ale miejmy nadzieję, że się nam uda Teraz to by było tyle na tyle, jeżeli się Wam podobało to nie zapomnijcie ocenić filmu. Ja się z Wami żegnam, na razie, cześć.